Diablo 4 będzie niedługo miało PTR sezonu 5. Niespodziewanie dowiedzieliśmy się tego parę dni temu podczas zapowiedzi Campfire Chatu na ten temat. Mówię niespodziewanie, ponieważ twórcy sami powiedzieli, że PTR nie będzie co każdy sezon, a jedynie wtedy, kiedy sezon ma wprowadzić na tyle ważne zmiany do pewnych aspektów gry, aby była potrzeba ich dokładniejszego przetestowania przez graczy. PTR do sezonu 5 rozpocznie się już w ten wtorek, czyli 25 czerwca i będzie trwał równy tydzień. Ponownie będzie on dostępny jedynie na PC-tach na platformie Battle.net. Tak więc Steam i konsole niestety i tym razem obejdą się jedynie smakiem. Podobnie jak we wcześniejszym PTR będziemy mogli zboostować naszą postać na level setny, jednak tym razem NPC nie stoi w Kyovashadzie, a w Zarbinzecie. Zarbinzet, chyba dobrze to przeczytałem, oraz nie będziemy musieli przechodzić prologu. Dodatkowo wszystkie postacie, jakie macie do tej pory, zostały skopiowane na PTR, tak więc możecie zagrać sobie na nim jedną ze swoich obecnych postaci zamiast tworzyć nowe. Moim zdaniem w sumie mega fajny feature dla ludzi, którzy planują w podobny sposób grać w następnym sezonie co w aktualnym, bo od razu będą mogli plus minus zobaczyć, jak ich build radzi sobie w nowym sezonie. Jeżeli zaś chodzi o sam sezon piąty w kontekście dodatku, bo sporo z nas się nad tym zastanawiało, to sezon piąty będzie krótszym sezonem, ponieważ twórcy chcą, żeby wraz z premierą Vessel of Hatred rozpoczął się sezon szósty. Standardowo jak zawsze na moich Campfire w pigułce opieram się na zapisie z Campfire chatu w formie wideo, ponieważ na blogach czasami zdarza się Blizzardowi pomijać parę informacji oraz nie będę pokrywał patch notesów. Oczywiście linki zarówno do nich, jak i do bloga z Campfire'a zostawiam w opisie filmiku. A tymczasem witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian i zaraz opowiem wam wszystko, co wiemy na temat PTR sezonu piątego. Zacznijmy może od mięska tak na dobrą sprawę, czyli od mechaniki sezonowej, najważniejszej chyba mechaniki sezonowej, bo o dziwo, w przeciwieństwie do czwartego sezonu, tym razem coś mamy i wygląda to dość konkretnie. A dodatkowo od razu o tym powiem, chociaż pewnie to się powtórzy przy okazji sekcji Q&A, ale chciałbym to zaznaczyć już na samym początku materiału praktycznie. Ta mechanika ma nie być jedyną rzeczą w sezonie piątym, ma nie być jedyną mechaniką powiązaną w sezonie. Nowy endgame po zakończeniu sezonu, ponieważ już teraz wam zdradzę, że to będzie aktywność endgame'owa, ona zostanie po zakończeniu sezonu w trzonie gry, ale twórcy na kolejnym Campfire czacie, który ma dotyczyć bezpośrednio sezonu piątego, opowiedzą już o wszystkim, co w nim będzie. Tak więc ta mechanika ma być tylko składową całej zawartości sezonowej, a nie być jedyną rzeczą, którą sezon doda. Tak więc twórcy w piątym sezonie chcieli się skupić właśnie na endgame'ie gry i zdają sobie sprawę, niesłychane, że jest to nadal rzecz, której mocno brakuje w Diablo 4, dlatego chcieli, aby ta sezonowa aktywność zapełniała w interesujący sposób tę lukę i była właśnie odpowiedzią na ten problem. W założeniu miała być mocno powtarzalna, ale przy tym satysfakcjonująca i przede wszystkim dająca realne korzyści dla gracza. Przy okazji, aby zmuszała gracza do podejmowania ryzykownych decyzji w celu zdobycia jeszcze większych korzyści. Jeżeli chodzi o warstwę lorowo-klimatyczną, to w przeciwieństwie do Diablo 2, Diablo 4, w Diablo 4, mimo tego, że w kampanii odwiedzamy piekło, to już nigdy tam nie możemy wrócić po jej ukończeniu. Twórcy więc chcieli, aby i również to się zmieniło. I bez już dłuższego blubolowania, mechanika ta, aktywność endgame'owa, nazywa się Infernal Hordes. Jest to survivalowa mechanika oparta na falach przeciwników, które musimy pokonywać, czyli coś, co widzieliśmy ostatnio chociażby w Last Epochu w formie areny, czy na pewno też jakiś Tego odpowiednik Path of Exile istnieje, którego nazwy aktualnie nie pamiętam. Pomiędzy falami będziemy mogli podejmować wybory, które będą wpływać na przeciwników oraz potencjalnie na nagrody. Zanim pokażę wam dokładnie, jak wygląda Infernal Hordes, to jak się tam dostać. Przede wszystkim musimy dojść na World Tier 3 i ponownie dostać się do Zarbinzetu. Tam będziemy mieli nowy sezonowy questline i za ukończenie go dostaniemy nowy item Infernal Compass, który umożliwi nam wejście do Infernal Hordes. To jest taki trochę odpowiednik sigili Nightmare Dungeonowych. Mamy tam również informacje podobnie jak na sigilach na temat tego, ile razy możemy zginąć, jaki poziom mają przeciwnicy, jaki to jest tier kompasu i jakie właściwie potencjalne nagrody będziemy mieli z danego Infernal Hordes. Kompasy mają po 8 tierów, wiadomo, że im wyższy tier, tym trudniej i lepsze nagrody. Do ulepszenia kompasów możemy używać również nowego przedmiotu Abyssal Scroll, aby podnieść się na wyższy tier. Twórcy podczas Campfire'u nie powiedzieli do końca, jak taki Abyssal Scroll zdobyć. Tak samo w sumie nie powiedzieli, jak zdobywać pozostałe kompasy, oprócz tego, który dostaniemy za ukończenie questline'u. Podejrzewam, że może to być powiązane z nową aktywnością sezonową w jakiś sposób. Na początku każdy Infernal Horde zaczyna się od jednego potwora. Jest to zawsze Aether Fiend, który dropi nową walutę do wykorzystania wewnątrz Infernal Hordes. Nazywa się ona Burning Aether. Jest ona używana do zdobywania nagród na końcu runa. Ważne jest, że Burning Aether będzie indywidualną walutą, to w kontekście grania w party. Zawsze ona będzie dropić z pierwszego potwora, ponieważ zawsze to będzie właśnie Aether Fiend, ale za to będzie jeszcze dropić z Aether Lordów oraz poprzez niszczenie Soul Spire, które analogicznie działają do tych Hell Spire'ów na Helltide'ach, gdzie musimy zabijać przeciwników w zasięgu takiej wieżyczki, oraz przy okazji Aetheric Masses i tego nam nie pokazali, co to dokładnie jest za event. Na końcu każdej fali jest faza Infernal Offer. Pojawiają się dłonie, które w jakiś sposób zmodyfikują przyszłe fale. Najczęściej jest to dość prosty sposób, coś, co ci utrudnia grę, ale zaoferuje coś ciekawego w zamian. Na przykład podczas następnych fal z nieba będzie spadał na gracza Hellfire, który trzeba będzie unikać, ale na końcu każdej fali w nagrodę będzie się spawniło od 1 do 3 Burning Aetherów. Albo na przykład gracz będzie dostawał zwiększony damage od Elite o 25%, ale w zamian Aether Fiendy będą dropić dodatkowy Burning Aether. W Infernal Hordes będą również bossowie, których gracze Diablo 2 będą kojarzyć, czyli klasyczne żerowanie na nostalgii ze strony Blizzarda. Są to członkowie The Council, którzy mieli pilnować Mephisto, gdy ten chillował bombę w Soulstonie, no ale niestety zrobił im krzywdę i stali się oni The Fell Council. Bossów jest łącznie 5, ale zawsze na końcu Infernal Hordes walczymy z losowymi trzema naraz. Także mamy łącznie 10 wariantów tej walki. Za każdym razem, kiedy jeden z członków rady zostanie odpowiednio mocno zraniony, to cała rada otrzyma swoisty enrage, staną się silniejsi i dostaną dodatkowe ataki AOE, które będą im pomagały clearować całą arenę. Po zabiciu bossów możemy otwierać różne skrzynki. Jedna z nich ma legendary i unikaty. Tutaj z tego co rozumiem dropi część tych unikatów i legend dodanych wraz z sezonem 5. Oczywiście będą one mogły dropnąć również wszędzie indziej w grze, ale tutaj je target farmimy. Druga ma crafting materiały, w tym również te od masterworkingu. Jest skrzynka, która daje golda, więc w końcu będzie metoda do farmienia golda, która nie wymaga robienia whisperów. Kolejny rodzaj skrzynki daje Gwarantowany tylko jeden przedmiot, ale ma on zawsze przynajmniej jeden Greater Affix. I moim zdaniem ta skrzynka wydaje mi się mega useless, ponieważ, no nie wiem, pewnie nie będziemy mogli wybrać, jaki ma być w ogóle typ przedmiotu, ani nic w tym stylu, czy po prostu dostajemy losowy przedmiot z losowym Greater Affixem, przynajmniej jednym. Czyli no dopóki to nam nie dropnie jakiś unikat, to raczej jest mała szansa, że dropnie nam coś na tyle sensownego, żeby warto było tę skrzynkę otwierać. Mam wrażenie, że w ogóle bez porównania jest ta skrzynka chociażby do pierwszej skrzynki. No ale zobaczymy, może jakoś to potweakują i będzie to ciekawsze. Dodatkowo, tak jak mówiłem, przy okazji skrzynek to dostaniemy nowe unikaty i nowe legendarki i w tym sezonie będzie ich ponad 50, więc jest to rekordowa liczba. Nie wiemy co prawda, ile dokładnie z tej listy to będą unikaty, a ile Legendary Power, no ale tak czy inaczej w porównaniu z ilością tych rzeczy, jakie dostawaliśmy w przeszłości, no jest to spory progres i mam nadzieję, że ta tendencja się utrzyma. Tutaj ogólnie przed wami teraz jest pokaz tych nowych unikatów. Jak zwykle nie będę się wypowiedział w <laughs> kwestii unikatów, których nie do końca rozumiem, bo na przykład dawno nie grałem klasą, która go używa, albo nie grałem pod ten build, więc tutaj widzicie no, chociażby nowy staff dla druida. Możecie sobie przeczytać, co on robi i czy może przyda się w waszym buildzie. Tutaj jest w ogóle ciekawy akurat dla Barbariana weapon, o którym sobie trochę chcę opowiedzieć. Może nie tyle, co on robi sam w sobie, ale tutaj jakby Blizzard wykorzystuje pomysł, o którym ja powiedziałem podczas jednym z mojego filmiku, który jest w sumie wykorzystaniem pomysłu druida w innych klasach, czyli zwróćcie uwagę, że ten miecz sprawia, że Weapon Mastery skille są traktowane jako core skille, czyli w pewnym sensie jakby zupełnie otwierają się nowe możliwości na budowanie buildów, ponieważ inne umiejętności są traktowane jako inne. Bardzo się cieszę, że widzę coś takiego i że Blizzard będzie tego używał jeszcze więcej. Tutaj z kolei w końcu jakiś nowy unikat dla Nekromanty pod Corpse Explosion, który w ogóle sprawia, że kiedy, znaczy może nie tyle co pod Corpse Explosion, co pod konsumowanie zwłok, które sobie za każdym razem, jak konsumujemy zwłoki, mamy szansę na to, że pojawi się Skeletal Simulacrum, który leci sobie do przeciwnika i wybucha. Więc kurczę, nawet pod tego mojego golem builda potencjalnie to mógł być ciekawy unikat, chociaż sam fakt, że to jest dagger, no może być ciężko, ale fajnie, że pojawia się jakiś unikat pod konsumpcję zwłok. Tutaj w ogóle Umbra Crux dla dagger, dla Rogue'a też w ogóle bardzo ciekawy, ponieważ dla tych, którzy śledzą Path of Exile 2, to mogą zobaczyć, że tak naprawdę <laughs> umiejętność unikalna tego daggerka to jest tak naprawdę dzwon Monka z Path of Exile 2. Po prostu Rogue tutaj stawia totem, który sprawia, za każdym razem, kiedy używa Subterfuge skilla, to stawia totem i każdy damage, który zostanie uderzony w ten totem, zostanie przez niego na AOE zamieniony. Tutaj natomiast widzimy staffa dla Sorcerera, więc tutaj już po prostu zamknę mordę i pozwolę wam poczytać, bo Sorcererem jeszcze w ogóle ani razu nie grałem w Diablo 4. A tutaj na końcu widzimy unikat, który z tego, co mi się wydaje, jest unikatem uniwersalnym, każda klasa będzie go mogła założyć. Polega on po prostu na tym, że za każdym razem, kiedy skastujemy skilla, który ma cooldown, to po prostu eksplodujemy fire damage'em, więc pod jakieś fire buildy może dla maga, mówię znowu, nie gram sorcererem, więc może, ale jeżeli jest jakiś fire build, który używa bardzo dużo cooldownów, opiera się na jakimś resetowaniu cooldownu i cooldown reduction, dodatkowo ten build jest taki, że może wbiegamy bardziej przeciwniku, musimy być w takim melee range'u, to może być całkiem ciekawy unikat. Teraz jak już sobie pogadaliśmy nieco o itemach nowych dla klas, to może warto pogadać ogólnie właśnie o unikatach i o balansie klas. Więc najpierw pewne quality of life zmiany. Teraz będziemy mogli, jeżeli chodzi o unikaty, target farmić w trzy nowe sposoby. Będziemy mogli gamblować, czyli po prostu kupować je za pomocą oboli, stary dobry hazard. Jest szansa w końcu, że trafimy na unikat podczas hazardu. W końcu, bo narzekam od to kurwa mać od pierwszego sezonu, Helltide'owe chesty będą mogły dropić targetowalne unikaty. Jeżeli otworzymy Helltide chesta na hełmy, to padnie nam z niego unikat hełm, a nie losowy unikat. Dodatkowo skrzynki z Whispersów również, jeżeli na przykład otworzymy skrzynkę Whispersową pod miecze, to może z niej dropnąć jakiś miecz unikat. Działa to również na Mythic unikaty. Przestano używać nazwy Uber unikaty, tylko zaczęto używać nazwy Mythic unikaty i niedługo przekonacie się dlaczego. Jest dodatkowo tam fajny mechanizm, bo jeżeli na przykład targetujemy jakiś ekwipunek na slot, na którego nie ma Mythic unikatu, na przykład nie ma Mythic unikatu rękawiczek, no to jeżeli akurat powiedzmy otwieramy skrzynkę na rękawiczki i gra nam wylosuje, że ej, powinieneś z tego dostać Mythic unikat, to po prostu dostaniemy losowy Mythic unikat. Te zmiany ogólnie będą dotyczyć wszystkich unikatów od sezonu 5, ale w trakcie PTR-a będą one działać jedynie na te nowe unikaty, które zostaną wprowadzone wraz z PTR-em. Przy okazji zmian itemizacji w sezonie czwartym twórcy zaczęli się zastanawiać, jaka powinna być rola unikatów w tym nowym systemie, no bo pewnie wszyscy zauważyliśmy, że w części buildów unikaty stały się niemalże bezużyteczne przez to, jak mocne okazują się być temperowane itemy. Więc twórcy musieli to przemyśleć w pewnym sensie na nowo i doszli do takich wniosków. Unikaty powinny być silne i ekscytujące, powinny nakierowywać gracza na pewien build, powinny być pick and play. Podnosisz i mega szybko jesteś w stanie ocenić, czy będziesz go używał, czy idzie do śmieci, bo nie pasuje zupełnie do twojej postaci. Powinny być to rzadkie chase itemki, tak zwane marchewki, które jest ciężko zdobyć, a wiemy, że aktualnie no nie do końca taki jest. Co więc trzeba zmienić, aby ten cel osiągnąć? Przede wszystkim gracze powinni budować swoje legendy, tak jak to jest teraz, ale budować się wokół unikatów. Czyli one powinny być takim faktycznie pewnym niezmiennym trzonem gry i to my powinniśmy decydować, że okej, jest jakiś unikat, który mi się podoba, to ja chcę swój build budować wokół tego unikatu. Idealnie gracz powinien biegać od 2 do 4 unikatów i chcą dodatkowo odejść od generyczności unikatów, które pasują do każdego buildu. Unikaty powinny być bardziej specyficzne i bardziej konkretne, pasujące do konkretnego rodzaju sytuacji i buildu. I tutaj sobie pozwolę na małą prywatę, bo tylko ja w ogóle widzę pełen fikołek logiczny w tym miejscu, taki wręcz ze szpagatem na samym końcu, bo z jednej strony mówią o tym, że unikaty powinny być rzadkie, powinny być czymś, co chase'ujemy, coś, wokół czego co jest definiujące dla buildów, a z drugiej strony mówią o tym, że idealnie by było, gdybyśmy maksymalnie nawet w czterech biegali. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałem postać, która biegała aż w czterech unikatach. Może im tutaj chodzi o taki totalny, totalny endgame, gdzie, nie wiem, latacie pity 150 albo wyżej i wasza taka mega dokokszona postać powinna latać w tak dużej liczbie unikatów, ale jeżeli naprawdę mówią o tym, że ej, one powinny być rzadkie, a wiecie, w ich rozumieniu endgame'u to jest, nie wiem, 50 pit i wtedy już powinieneś biegać w czterech unikatach, no to coś tutaj zgrzyta mi w tej logice. No ale może nie będę oceniał pochopnie, zobaczymy, jak to wyjdzie na starcie sezonu faktycznego piątego. Wracając do Campfire'u, z racji tego, że już przy sezonie piątym nastąpią dwie duże zmiany, to unikaty już właśnie dostaną takie wstępne buffy, nazwijmy to wstępne zmiany. Pierwszą z nich będzie zbuffowanie górnej granicy widełek efektu unikatów, czyli jak na przykład wcześniej jakiś unikat miał zakres od 40 do 100%, to teraz będzie miał afiks na przykład w zakresie od 40 do 120%. Po drugie będą to zmiany afiksów. Będzie uproszczenie statystyk, podobnie jak to miało miejsce przy ogólnie zmianie itemizacji. Mają być dodane statystyki na tych unikatach, które wcześniej były tylko możliwe w temperingu na legendarkach. I ogólnie to nie chodzi o to, że będziemy mogli temperować nasze unikaty, tylko po prostu będą one miały na stałe dodane pewne afiksy, niektóre unikaty, które są normalnie powiązane z temperingiem, po to, żeby po prostu te unikaty to miały. I ja doskonale rozumiem tę decyzję i wręcz ją pochwalam, bo właśnie tak jak mówiłem wcześniej, dużo unikatów stało się bezużytecznych przez to, jak silne były tempery. Mój Summon Necro praktycznie nie używa żadnego unikatu, a jedynym dobrym uber unikatem, przepraszam, mythic unikatem jest Shako. Więc o ile mam wrażenie, że podniesienie górnych widełek o tak mało to jest taka zmiana kosmetyczna niemalże, że tak dodanie tych afiksów na unikaty to dobra i mega ważna decyzja. A ostatnią zmianą, kończąc moją prywatę, ma być mocno zbufowanie statów, które pasują do motywu danego unikatu. Czyli na przykład jeżeli mamy jakiś unikat, który jest powiązany z ogniem i ma takie, nie wiem, jakieś power fantasy ognia, co za tym idzie dodaje fire damage, to będzie go dawał w chuj, zaś bardziej generyczne statystyki nie będą aż tak mocne. Czyli faktycznie te unikaty, to co mówili wcześniej, mają być nastawione na konkretny cel. I właśnie jako twórcy, jako przykład podają Tibault's Will. Jest to unikat, który jest wykorzystywany uniwersalnie w naprawdę wielu buildach, bo jest po prostu mega mocny. Nie mówią wprost, co by z nim zrobili w sezonie piątym, ale żeby podać ideę, no to mówią, że w takim przypadku skupiliby się na przykład na wyśrubowaniu tego aspektu związanego z resursami, a trochę zeszli z tonu, jeżeli chodzi o damage i damage reduction. Albo na przykład przez to, że to są tak naprawdę jedyne spodnie, na których możemy mieć damage, to żeby podkreślić ich wyjątkowość w tym kierunku, żeby też nakreślić to, że to są mega dobre spodnie na przykład dla jakiegoś glass cannon buildu, to wyśrubowaliby ten damage względem właśnie obniżenia właściwości defensywnych tego przedmiotu. A teraz może przejdźmy do Mythic Unikatu, bo tak jak pewnie zauważyliście, o czym sam napomknąłem, nie używa się już terminu Uber Unikaty, są teraz Mythic Unikaty i dostaliśmy odpowiedź dlaczego. Ponieważ Uber Unikaty były tak naprawdę nazwą umowną wśród społeczności graczy i sami devowie to podłapali i o dziwo nikt nie wpadł na to, aby je w jakikolwiek sposób sensownie wyróżnić w samej grze i to jest trochę takie XD, bo tak naprawdę jak ci padał Uber Unikat, to w sumie jedyny sposób, żebyś wiedział, że to jest Uber Unikat, to to, że jest podejrzanie mocny i to, że nie ma widełek na statystykach. Tak naprawdę jeżeli z jakiejś Wikipedii, sorry, z jakiejś Wiki Diablo nie wiedziałeś, jakie itemy to są dokładnie Uber Unikaty, no to po prostu patrzyłeś, ok, nie ma widełek na statystykach, to jest Uber Unikat. Więc trochę mało imponujący sposób. Teraz mają już one swoją dedykowaną nazwę, mają nowy kolor promienia, gdy leżą na ziemi, nowy dźwięk oraz nowe UI. Wszystko jest fioletowe, mam nadzieję przynajmniej, bo jestem daltonistą. Tutaj macie próbkę wizualną oraz dźwiękową. Dobra, jak już się nacieszyliśmy Mythic Unikatem, to czas na class update'y. Tutaj będę mówił o generalnych zmianach w klasach i najważniejszych zmianach w konkretnych klasach, bez wchodzenia w zbyt wielkie szczegóły. Raz jeszcze podkreślam, że jeżeli masz ochotę się zapoznać ze szczegółami, to przypominam, że w opisie filmiku znajdziesz odpowiednie linki. Ale takie najważniejsze zmiany ogólne to cooldown na skillach dających niewrażliwość ma się zaczynać, kiedy niewrażliwość się kończy, a nie kiedy się zaczyna, żeby uniknąć buildów z nieskończoną niewrażliwością. To jest pewnie coś, co szczególnie graczy HCK dotknie. Crowd control potworów jest zmniejszony oraz skrócony, a dodatkowo będzie można używać potek, kiedy właśnie jesteśmy pod efektem crowd control, nawet stuna. I akurat moim zdaniem jest to głupia zmiana, podczas jakichś słabszych CC ogólnie spoko, jestem za tą zmianą, ale akurat stun powinien karać mocno, no ale zobaczymy w praktyce, ale wydaje mi się, że to będzie teraz zbyt łatwe, szczególnie że ma być częstotliwość tych crowd controli zmniejszona i skrócona, to w ogóle dziwna decyzja moim zdaniem, trochę zbyt pójście na rękę względem przeżywalności graczy. Fixnięto również bugi, które teraz widzicie na ekranie. Swoją drogą <laughs> nie zdawałem sobie sprawy z tego bugu ze szkieletami, ale na mój build raczej zbyt mocno to nie wpłynie. Teraz możemy, myślę, przejść już do klas normalnych. Barbarian dostaje nowy unikat, bardziej pod defensywne granie. Tutaj sobie możecie go obejrzeć, zapauzować nawet filmik, jeżeli go chcecie przeczytać dokładniej, a my przechodzimy już dalej. Rogue. Zmiany w Enhanced Flurry, Improved Flurry i Advanced Flurry. Podobnie jak przy Barbarianie, jak ktoś sobie chce przeczytać szczegóły, to zachęcam zapauzowania filmiku i przeczytania. Ogólnie Flurry Rogue powinien być teraz dużo bardziej mobilny, więc jak ktoś lubi taki playstyle, a na przykład ja jestem takim graczem i właśnie takim Rogue'iem grałem, jak jeszcze grałem Rogue'iem chyba w sezonie drugim, to naprawdę bardzo fajne zmiany pod Flurry. Druid. Shepherd Aspect buffuje teraz kompanionów, a nie samego gracza. Praktycznie każdy druid miał pasek pełen petów przez to, jak mocny był ten aspekt i przez to różnorodność buildów u druida trochę padła. No plus nie oszukujmy się, druid w tym momencie jest w dość słabym miejscu i tak naprawdę ten aspekt był jedyną możliwością, żeby ten druid jakoś sensownie sobie radził. Inne skille dostają dużo buffów, aby to wynagrodzić. Sorcerer dostaje nowy unikat pod Chain Lightning, który w znaczący sposób zmienia działanie tego skilla i tutaj macie teraz wideo, jak właśnie sobie Sorcerer sobie stoi i po prostu najpierw używa pojedynczego casta tego spella, który jak widzicie odbija się teraz między tymi target dummies, by na końcu wybuchnąć elektrycznością, a tutaj teraz macie prezentację tego, jak to wygląda, kiedy ktoś faktycznie tym skillem spamuje i powiem wam szczerze, kurczę, może faktycznie w piątym sezonie zagram Sorcem, bo ja bardzo lubię ogólnie, jeżeli chodzi o magów, właśnie bardzo lubię magię błyskawic, zawsze mnie to mega jarało i mam nadzieję, że ten unikat pod Chain Lightning będzie sobie dobrze radził w praktyce, bo może faktycznie będzie to dobry moment, żebym na sezonie piątym zamiast Necro zagrał w końcu Sorcererem. Jeżeli chodzi natomiast o Nekromantę, to Golem i moi drodzy, Golem jest teraz responsywny i fajny i co ciekawe, sam do siebie narzekałem na to, jak robiłem gauntlet, jak działa momentami Golem, a teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy będziecie kazali Golemowi uderzyć o ziemię. <laughs> Więc jak widzieliście, Golem to jest teraz taki nasz prywatny Hulk. Teraz przejdźmy do zmian quality of life tak zwanych, żeby nam graczom żyło się lepiej w świecie Sanktuarium, Helltide'y i Whispery. A więc jak wiecie, w sezonie czwartym zostały dodane Whispery dedykowane Helltide'om, no i ich założenie było takie, żeby tak wbić na Helltide'a, zrobić je w 15 minut, zdobyć jakiś sensowny progres do Whispersów, no a zamiast tego w praktyce one zajmują od 30 do 45 minut, dodatkowo wcale nie dają jakoś super dużo. Ja na przykład bardzo często wolałem pójść zrobić jakiegoś danga normalnego, który daje mi 5 punktów do Whisperów i którego zrobię, nie wiem, w 3-4 minuty, niż łazić po Helltide'ach i to robić. Więc teraz ogólnie Helltide'owe Whispery mają być dojebane, zawsze mają dawać około 10 punktów na jednym obszarze i ma około 15 minut zająć zrobienie tego, więc może w końcu farmienie golda nie będzie aż tak irytujące, no nie mówiąc o tym, że w Infernal Hordes będziemy mieli skrzynkę do golda, więc już w ogóle nie dość, że te Whispery może będziemy w stanie robić szybko na Helltide'ach i szybko farmić tego golda, to jeszcze zawsze będzie można pójść robić Infernal Hordes, żeby tego golda zdobyć. I ogólnie drop rate Baneful Heartsów jest zmniejszony, jak wychodził sezon czwarty, to dropiło ich mega mało, wręcz za mało, teraz twórcy uznali, że dropi ich za dużo i w ogóle nie mają żadnej wartości, bo tak naprawdę Blood Maidenka jest non-stop na Helltide'ach przyzywana, jak tylko wchodzicie na Helltide, to zawsze jest praktycznie na nich Blood Maidenka i zawsze jest przyzywana po 10 razy z rzędu, więc powinno ich być mniej, ale nie irytująco mniej. Teraz zmiany do temperingu. Na szczęście, wielki kamień z serca dla mnie i myślę wielu graczy, nie ma póki co w planach i oby tak zostało, aby zabierać brikowanie z gry. Twórcy słusznie twierdzą, że gdyby nie to, gdyby nie można było palić itemów, to ludzie niczym smoki po prostu spali na górze itemów w swoim stacku, trzymając je w nadziei na lepsze jutro. Palenie itemów jest ważne dla marchewki w takiej grze i cieszę się, że nie zrezygnowali z tego, bo naprawdę na Redditach dużo osób narzeka na to, że o matko, nie podoba mi się, że palę mój ukochany itemek. No trudno, tak moim zdaniem właśnie powinno wyglądać, bez straty nie docenimy tego, co naprawdę dobre, kiedy w końcu siądzie jakiś mega dojebany temper na jakimś mega dojebanym itemku. Jednocześnie przyznają twórcy, że aktualnie totalne RNG temperingu jest trochę, no niefajne i w przyszłości mają być opcje, aby pewną formę kontroli nad tym temperingiem uzyskać. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś totalne ułatwienie tego temperingu i jakieś wywalenie totalnie z niego RNG, tylko może, że będą, wiecie, jakieś przedmioty, że na przykład jak, nie wiem, mamy jakiś przedmiot i wtedy użyjemy tempera, to możemy jakoś zawęzić sobie tych grupę temperów, używając jakiegoś, wiecie, rzadkiego materiału albo coś w tym stylu. No zobaczymy, co wymyślą. Dodatkowo w sezonie piątym, i co ważne, nie będzie tego jeszcze w PTR-ze, tylko na faktyczną premierę sezonu piątego, Będzie nowa mechanika, która sprawia, że za każdy Greater Affix na przedmiocie dostajemy dodatkowy Temper Roll. Czyli jeżeli mamy przedmiot z jednym Greater Affixem, to możemy go rolować 6 zamiast 5 razy, a jeżeli mamy przedmiot z trzema Greater Affixami, to możemy już go rolować 8 razy. I tu jest ważna informacja dla graczy Eternal, którzy na przykład zbrikowali jakiś swój fajny item, spalili go, ale go zostawili, no bo im było smutno, że o matko, item z trzema Greater Affixami, no ale spaliłem tempery, no ale głupio mi go wyrzucać, to niech leży w stashu na razie. To zatrzymajcie ten item, ponieważ te zmiany będą działać na również istniejące itemy, więc dostaniecie dodatkowe temper rolle. Jeżeli chodzi o zmiany dotyczące broni, to tu się bardzo ciekawa rzecz wydarzyła, której się totalnie nie spodziewałem w Diablo. Bronie dostaną nowe bazy afiksowe, ponieważ to było coś, co nie było zmienione przy okazji reworku lootu. Nie wiem, czy to będzie dodatkowy afiks na broni, czy całkowicie podmieniony ten bazowy afiks, ale chyba dodatkowy do tych, które już mamy ogólnie. A co za tym idzie, więcej klas będzie mogło używać większej ilości broni. Druid będzie mógł używać polearmów, jednoręcznych mieczy oraz sztyletów. Sorcerer będzie mógł używać jednoręcznych mieczy oraz mace'ów. Necromancer będzie mógł używać mace'ów oraz siekier. Tutaj ogólnie błąd na grafice się Blizzardowi wkradł, że dwuręczne miecze, znaczy, że wszystkie rodzaje mieczy, no bo Necro już mógł używać wszystkich rodzajów mieczy. I co za tym idzie, również unikaty otworzyły się dla większej ilości klas. Ostatnim Quality of Life będą pewne zmiany do endgame'owych bossów, przede wszystkim do Beast in the Ice, ponieważ nie będziemy już musieli robić sigilu, aby wejść na bestię. Nie będziemy już musieli przechodzić Nightmare Dunga, ona teraz będzie sobie siedziała w standardowym dungu, czyli chyba z tego, co rozumiem, coś na zasadzie jak teraz Lord Zir jest i gracze na Eternalu ogólnie dalej będą mogli w razie czego używać sigilów. I zmiana do Varshana, że będzie teraz tylko wymagany jeden part na summon Varshana, wcześniej to były cztery, żeby nie zapychać inventory. I co najważniejsze, w końcu, moi drodzy, będzie można resummonować bossy bez resetu dungeona. Po prostu zabijacie danego bossa, w momencie jak go zabijecie, znowu na środku jego areny wyrasta ten altar, na którym możecie poświęcić summon materiały, wkładacie je i lecicie ponownie na bossa. Twórcy też wspomnieli praktycznie na sam koniec o trzech accessibility opcjach, takich, nie wiem, ułatwiających grę w pewnym sensie i będą to opcje, które będą dodane tylko na czas PTR, ale nie pojawią się w sezonie piątym. One najwcześniej pojawią się w sezonie szóstym, ponieważ twórcy chcą je dopracować i będą one do włączenia w opcjach. I pierwszą opcją jest autopin, jest to stawianie pineski automatycznie do celu questa, gdy aktywujemy danego questa. Będzie Audio Navigation Assistant, czyli za pomocą dźwięku będzie jakaś pomoc w nawigowaniu, może coś, nie wiem, właśnie spoko dla osób, które mają jakieś problemy ze wzrokiem albo coś w tym stylu. Trzecią opcją będzie kompas, będzie to kompas na HUD-zie gracza, który jest wokół jego postaci i pokazuje, w którą stronę znajduje się aktualnie postawiona pineska. Więc jeżeli ktoś chce przetestować takie rzeczy, to jak najbardziej zachęcam i dawajcie feedback, bo wiecie, gracze, którzy mogą mieć problemy jakieś bez takich feature'ów, to zawsze fajnie, żeby ktoś miał jakąś pomoc dodatkową w takich rzeczach. A na końcu standardowo Q&A, czyli pytania od graczy i oczywiście Ja jak zwykle w tych materiałach wybrałem tylko takie pytania, które są moim zdaniem najbardziej znaczące, najciekawsze, które nie są jakimiś duplikatami tego, co już twórcy powiedzieli. Czy będą jakieś ważne buffy dla słabszych buildów i klas? I twórcy przyznają, że tak, druidzi i swords dostaną mocne buffy, bo w tym momencie są to najgorzej radzące sobie klasy. Tak samo zdają sobie sprawę z tego, jak pojebani są barbarzyńcy i też będą próbowali coś z tym zrobić bez zabijania klasy przy okazji. Czy Infernal Horde zostaną po sezonie piątym? I to jest coś, co wam powiedziałem na samym początku materiału, ale właśnie w tym momencie twórcy to potwierdzili po raz pierwszy, że tak, ta aktywność endgame'owa pozostanie w trzonie gry po zakończeniu sezonu. Jak trudne będzie Infernal Horde? Jaki to odpowiednik Pita albo Nightmare Dungeona? Tier 8 Infernal Horde, czyli najwyższy, będzie miał potwory w levelach od 180 na pierwszym wave'u do 200 na ostatniej fali. Jak twórcy zapatrują się na early game? Power Spike przy sezonie czwartym był tak wielki, że levelowanie praktycznie nie istnieje. Czy będzie coś z tym zrobione? Proces levelowania będzie rozpatrywany, ale jeszcze nie w sezonie piątym. Twórcy nadal chcą, aby levelowanie było w miarę sprawne i nie było tak ciężkie jak na początku gry, ale faktycznie widzą, że jest to teraz przesadzone, szczególnie z łatwym i szybko dostępnym temperingiem we wczesnym etapie gry. Ale póki co żadnych szczegółów, na pewno nie w sezonie piątym. Jaki jest motyw sezonu? No bo poznaliśmy nowy endgame, ale czy to jedyna rzecz? I tak jak mówiłem na początku, Infernal Hordes to nie jest jedyna aktywność, jaką wprowadzi nowy sezon, to jest aktywność, która zostaje w korze gry, ale jest to tylko część całego sezonu. Motywem sezonu będzie to, że wracamy do piekła i coś tam właśnie w tym piekle będzie się dużo działo. No i będzie więcej poruszone w Campfire'ze na temat samego sezonu piątego. Tam zostaną wyciągnięte już wszystkie karty. I teraz tak w sumie podsumowując, jeżeli chodzi o samego PTR-a, to pamiętajcie, podobnie jak ostatnio, że jeżeli będziecie grali, to zostawcie feedback dosłownie na każdy temat. Trudność nowej aktywności, czy nagrody są fajne, czy może wypadałoby zmienić któreś chesty, czy może coś tam w aktywnościach zmienić, jak tam nowe unikaty i legendarki, jak tam unikaty po buffach, no informujcie po prostu o wszystkim. Im damy konkretniejszy feedback, tym szczególnie po sezonie czwartym i PTR-ze Blizzard pokazał, że naprawdę tego posłuchał w sensowny sposób. Mamy szansę po to, żeby sezon piąty był jak najlepszy na starcie. A teraz takie moje podsumowanie, co mogę powiedzieć o sezonie piątym? Kurczę, no fajnie, w końcu się zapowiada chyba naprawdę konkretny sezon. I ktoś może powiedzieć, że Infernal Horde samo w sobie nie jest jakąś wykwintną aktywnością, no bo nie jest, nie oszukujmy się, ale w końcu jest jakaś aktywność, która będzie dawała realne, realne benefity. Mamy target farming nowych unikatów, mamy jakiś tam alternatywny sposób na zdobywanie materiałów z pita, mamy w końcu jakiś sposób, który mam nadzieję będzie sensownego golda trafiał, jakby w końcu jest może jakaś nie jakaś wyśrubowana, jakaś nie wiadomo jak potencjalnie trudna i ciekawa aktywność, ale w końcu coś, co nawet jeżeli samo robienie tego nie będzie jakieś super ekscytujące, to będzie w końcu wizja, że okej, robię to, żeby dostać dobre korzyści i w końcu chyba te korzyści faktycznie będą sensowne. Oczywiście, ponownie, mogę się przejechać, sezon trzeci na papierze moim zdaniem, bo jestem najwyraźniej masochistą, który jako jeden z niewielu osób lubił labirynty w PoE. Uważałem, że Trzeci sezon będzie zajebisty na papierze, w praktyce zjechałem go od dołu do góry i moim zdaniem był to najgorszy sezon, więc możliwe, że tutaj też się pomylę, jeżeli chodzi o piąty sezon, że na papierze to wygląda spoko, w praktyce będzie inaczej, ale póki co jestem na bardzo dobrej myśli, szczególnie po tym, że w czwartym sezonie nie dostaliśmy nic. No i co, to chyba tyle na koniec. Pamiętajcie, że ogólnie 18 lipca będzie Campfire Chat od Spiritbornie, który na pewno wam pokryje. A tymczasem to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Podzielcie się w komentarzach o tym, co sądzicie, dajcie znać, co tam myślicie. Darthian bez odbioru.